Siemaneczko, kolaneczko, z tej strony Wiki. Dzisiaj nagramy obby, ale jesteś przeklęty. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, to będziecie mogli zostawić łapkę w górę i subskrypcję. A teraz przechodzimy. A i jeżeli będziecie chcieli part 2, czyli tą drugą część, to będziecie mogli dać znać w komentarzach, że chcecie part 2. Tak ogólnie to ja przechodziłam part 2, znaczy część drugą, co ja gadam w ogóle. I niby były dwa te, no, zaklęcia. I no w sumie według mnie było to dosyć łatwe. Nawet to przeszłam. I dzisiaj przechodziłam te obby, tylko że na innym koncie na konsoli, bo mam tam to stare. I właśnie na tym koncie, no na tamtym starym gram z moją bestii. O, dobra, niebieskie. I w sumie chyba znacie historię, czemu jestem na tym koncie i nie mogę się przelogować na tamte, na telefonie. Ale jeżeli nie wiecie, to opowiem wam tę historię. Chciałam sobie zrobić drugie konto na Robloxie w razie co. Ale nagle ten. No i zobaczyłam jakiegoś gościa, który zrobił tutorial. <laughs> I ten. Kiedy już zobaczyłam, no to sobie zrobiłam to drugie konto. I kiedy zrobiłam, i nagle patrzę, jak to jest nie mieć Robuxów i takie tam. I no. No to chciałam się przelogować na tamto moje. No to wtedy patrzę, a tam trzeba wpisać hasło. A ja nawet nie wiedziałam, jakie hasło miałam. W tym był właśnie problem. Dlatego mam te konto. A tak ogólnie to wy już macie ferie, bo ja już mam. Dobra. Co ja mówiłam? A, że czy macie ferie i że ja już mam. Od 2 lutego zaczynam, ale skoro jest weekend, no to od weekendu zaczynam ferie. Ja to od piątku zaczynam, bo mnie nie było.
I tak ogólnie, kiedy ja się, znaczy nie, ktoś mówi, że ferie będą trwać 3 tygodnie. Co to było? Dobra. I ten. I ja nagle sobie myślę, 3 tygodnie? No to będzie trwać wieczność. No i nagle patrzę, no pani mówi, że będą trwać 2 tygodnie. To ja takie w myślach, nie, no co tak krótko. Ja bym wolała, żeby trwało już to 3 tygodnie, a nie z jakieś 2. Przynajmniej to nie trwa tydzień. Cieszmy się. Tak ogólnie to jak wy spędzacie ferie, bo ja w ferie będę jechać do biblioteki na zajęcia i na kółko plastyczne z moją bestii. Jezu. Czym ja w ogóle jestem? Tego nikt nie wie. I właśnie przez 3 dni będę tam chodzić od 10 do 13. No i właśnie będę tam chodzić z moją bestii i jej siostrą. No i będzie spoko. Dobra. Tak ogólnie te obby też jest krótkie, bo ja je przechodziłam. No bo właśnie nie miałam pomysłu, co nagrać, no to właśnie to nagrałam. O, randomowy brainrot. No to inaczej losowy, jeśli ktoś nie wie, co to znaczy. Randomowy. No ja mówię, no ja zaczęłam mówić randomowy. Nie wiem czemu, ale fajne słowo nawet. Dobra, na szczęście mam checkpointa. Śliskie stopy. Okej. Ciekawe, kiedy to przejdziemy. Ja cię prawie spadłam. Pyk. Tak ogólnie chciałam nagrać z bestii też takie coś, że kto więcej razy spadnie, no że oby, ale kto więcej razy spadnie, to losujemy mu karę. I właśnie o to w tym chodzi, że kto więcej razy spadnie, że na przykład kiedy ja więcej razy spadnę, to BFF losuje mi karę na kole.
I jeśli będę mieć taką karę, to muszę ją zrobić, albo na przykład muszę to zjeść, jeśli będzie takie coś. Jezu, jako kotek nie doskoczyłam do burgera. <laughs> Dobra. Ja tak ogólnie to nie mogę się doczekać wakacji. Ty, już prawie koniec. Dobra, wysokie szpilki. Nawet spoko. To już jest druga część. I ona aż taka hardkorowa to ona nie jest. Bo to tylko dwa zaklęcia i tyle. Myślałam, że to będzie trwać za jakieś 8 minut. Dobra, mamy checkpointa. Dobra, no i już przeszliśmy. Szczerze moja ocenka obby. W sumie to każdy obby przejdę, ale zależy jakie. Ale w sumie każdy obby jest fajny i mi się podoba. A jeżeli będziecie chcieli część drugą, to będziecie mogli dać łapkę w górę i subskrypcję i dać znać w komentarzach, że chcecie part 2. I to na tyle. Papatki!